Witam wszystkich. Dzisiaj mamy coś specjalnego, to znaczy właśnie dotarła przesyłka, w której znajdowało się to oto pudełko. Jest to chyba najnowsza produkcja Eduarda, jeśli chodzi o jeden siedemdziesiąt dwa, czyli P pięćdziesiąt jeden D Mustang i to jest Royal Class Eduard, czyli pudełko, które teoretycznie zawiera wszystko do dwóch kompletnych modeli. Nie będę tym razem przynudzał z każdym elementem pokazywania i tłumaczenia, co jest w każdej ramce. Ramki oczywiście zaprezentuję. Postaram się, żeby to było cztery K, dobrej jakości, żeby każdy mógł ocenić jakość tych wyprasek. Obejrzymy też instrukcję, żeby poznać, jakie są możliwości tego zestawu i ewentualne ograniczenia. Obejrzymy też kalkomanię i całe czternaście, em, schematów malowania, które są dostępne w tym pakiecie. Ale najpierw unboxing. Pudło, jak widać, jest duże. E, Z boku mamy część malowań, jest tu tylko dziewięć oraz opis chyba wszystkich. Po tej stronie mamy pozostałe pięć malowań oraz lista rzeczy, które w tym zestawie się znajdują. Czyli zaczynamy opening. Pudełko dosyć duże, także ja najpierw wyjmę wszystkie elementy, a potem pojedynczo obejrzymy. Mamy pierwsza paczka, to jest Eduard Racing, czyli żywice. Potem to otworzymy. Dwie ramki z elementami przezroczystymi. To jest duplikat, też obejrzymy jedną z nich blisko. Kolejne dwie ramki z podwieszeniami. Chyba tylko jest tego masa tutaj. Kolejne dwie ramki i tu są detale, kabinę i tym podobne rzeczy. Przynajmniej bez mojego gadania postaram się pokazać jakość tego. Kolejne dwie ramki, tym razem różne, z tego co już zaobserwowałem i troszeczkę nas ograniczające, jeśli chodzi o wybór malowań, ale te obejrzymy sobie dokładniej. Tu mamy maski do podwozia, takie gąbkowe, które możemy użyć, żeby zamaskować w czasie malowania. Maski do samych kabin, dwie blaszki, tu mamy jedną i tu drugą. Jak widać, różnią się troszeczkę rozmiarem i tu podejrzewam też mogą być pewne ograniczenia, którą z wersji chcemy wykonać. O, tu mamy medal The Mighty Eight. To jest, nie jest część modelu, to jest po prostu taki dodatek przyklejony tu do... Ups. A nie, to jest zapinka. Można to sobie nosić, jeśli ktoś będzie bardzo chciał. Jest to Mighty Eight w pudełeczku. Nie jest to część modelu, od po prostu dodatek.
<clears throat> Instrukcja, którą na pewno obejrzymy dokładniej, i jeden z największych arkuszy kalkomanii, jakie widziałem. Są to eduardowskie kalki, nie wiem, czy te nowe, które po prostu można zdjąć folię, czy klasyczne, zobaczy się. I tu po drugiej stronie mamy jeszcze dwa zestawy sentencyli, czyli napisów użytkowych, jest tego cała masa. Możliwe, że będę starał się to otworzyć i pokazać z bliska, ale zobaczymy. Zaczniemy od ramek. Większość z nich jest podwójna, czyli na przykład tu mamy dwie ramki, one są zapakowane w osobne torby, ale ja odpakuję tylko jedną, dlatego że one są identyczne. Postaram się później to jeszcze pokazać na jakimś wyraźniejszym tle zbliżeniu. Mamy trzy rodzaje kabin, oświetlenie, celowniki, jak mówię, wszystko zależy od wersji. Kabiny różnią się tak naprawdę kształtem tylnej owiewki i to widać nawet na schematach malowania. Pierwsza ramka wspólna. Zaczniemy sobie od tego. Dwie kolejne ramki identyczne w wielorazowych torebkach. I tak na szybko zerkniemy sobie. Postaram się pokazać tą ramkę potem w zbliżeniu. Bardzo możliwe, że na innym tle, żeby zobaczyć, jaka jest tutaj jakość wykonania tych elementów. A naprawdę jest bardzo dobra. Tu jest kolejna ramka zawierająca generalnie podwieszenia i śmigła, z tego co widzę. I jakieś elementy drobne płatowca. Też to są dwie identyczne ramki, jak widać, mam nadzieję. O, to są dwie identyczne ramki do dwóch maszyn. I tu mamy dwie ramki, które wyglądają bardzo podobnie, ale są różne. Pokażę na zbliżeniu, na czym polega różnica i tak jak mówiłem, dlaczego ona nas ogranicza z wyborem malowań. Tu jeszcze do otwarcia mamy pudełko z żywicą. Nie wiem, czy to są wszystko żywiczne elementy, czy część rzeczy jest wydrukowana, ale jakość tego jest niesamowita. A to mamy pierwszą ramkę, gdzie znajduje się praktycznie płatowiec. Mamy tutaj poza kadłubem stery kierunku, stery wysokości, stateczniki.
i płaty. Też część dolna, lotki i klapy oraz część górna płata. Druga ramka, którą pokażę, jest niemalże identyczna. Chowamy to. A tu mamy drugą ramkę z bardzo podobną zawartością, ale jak widać jest to ramka C. Mamy tu też kadłub, stateczniki, stery i płat, zarówno dolną część, jak i część górną oraz lotki i klapy. Ale jest tu dość poważna różnica. Zwróćcie uwagę na mocowanie statecznika poziomego. To jest wersja, która nie ma tutaj tej dodatkowej powierzchni z przodu, czyli ten statecznik do tego kadłuba nie pasuje. Tu możemy założyć tylko ten. W związku z tym mamy dwa kadłuby. Jeden jest do wersji bez tego wyprofilowania. Drugi, ten na ramce B, jak widać tutaj, jest właśnie do tej wersji, która to wyprofilowanie ma. Tu jeszcze mamy dwa, o, dwa stateczniki i stery z wyprofilowaniem. E, tu jest jedna część, tu jest część druga. Tylko ten kadłub pasuje do tych stateczników, e, a ten drugi do tego bez wyprofilowania. Czyli mamy tak naprawdę trzy ogony i dwa kadłuby, z czego dwa pasują do jednego z nich i jeden tylko do jednej wersji. Tutaj mamy obie blaszki. Jak widać, różnią się nieco zawartością, w związku z tym tu też może być pewne ograniczenie, które wersje wykonać możemy. A tu zawieszka The Mighty Eight. To tylko maski. Nie wiem, czy będzie cośkolwiek widać, ale są to maski oraz specjalne maski do luków podwozia. Kalkomanie, nie chcę tego otwierać. Mam nadzieję, że będzie widać, że co tutaj mamy. Jest to jeden z największych arkuszy kalkomanii, jakie widziałem. Przynajmniej do samolotu drugiej wojny światowej. Mamy tu insygnia narodowe, przynajmniej do razy dwa, oraz dla każdego z malowań osobną sekcję jest godło, numeracja i specyficzne dla danego malowania elementy. Do tego po drugiej stronie mamy dwa zestawy kalkomanii z napisami eksploatacyjnymi. Instrukcja obsługi. To tylko przekartkuję, nie będę tutaj zanudzał jakimiś detalami. Wskażę tylko te rzeczy, o których mówiłem i główne części. Mapa części, wykaz tych części żywicznych i trzy D, które mamy w zestawie, lista kolorów, czyli to, co być powinno. I tu zaczynamy już montaż. To, co chciałem pokazać, bo tak jak widać, kabina, tu są już pewne różnice, zależnie, którą wersję chcemy wykonać, ale to jest to, co nam determinuje, gdzie jesteśmy ograniczeni. Zwróćcie uwagę, że do wersji malowania C D E F I wykorzystujemy kadłub z ramki C, do pozostałych z ramki B. Czyli możemy zrobić jeden z tych, a drugi musi być w tym momencie jednym z tych, dlatego że mamy po jednym kadłubie. Mimo że są dwa elementy, większość rzeczy jest zdublowana, to kadłuby mamy tylko dwa. Tu jeszcze limituje nas wersja usterzenia i tu też mamy, że wersję malowania, która idzie jedna z nich i malowania, gdzie idzie druga z nich, to jest tylko do tych wersji. Przy czym ja przyznam się, że oglądałem te ramki dokładnie i nie widzę różnicy między tymi B, B sześć, C sześć. Znaczy między szóstkami a czternastkami. Bo na to to wygląda. Tu mamy zdublowane. Na obu ramkach, czyli na B i C jest numer sześć. Może ktoś, kto zna lepiej, będzie w stanie podpowiedzieć. Montaż dalszy, bardzo dużo właśnie tych zależności od wersji, gdzie chcemy wykonać. Co jeszcze? Jak mówię, tylko kartkuję, nie będę tu nikogo zanudzał. Można sobie zatrzymać i zerknąć, jeśli coś nas interesuje. Kabina też jest do pewnego stopnia limiterem. Mamy trzy rodzaje tej tylnej części owiewki. A do dwóch malowań, potem kolejna do pięciu. No i tu jest ich zdecydowanie, czyli jak widać ta A może być i tu, i tu. Tu też mamy wybór albo części plastikowe, albo żywiczne. Cała masa podwieszania, zbiorniki, rakiety. Tu jeszcze jest instrukcja do masek z detalami. No i mamy malowania. Mamy tych malowań bodajże, znaczy mamy malowań czternaście, z czego dwanaście są amerykańskie. Ja je tylko przewertuję, pokażę, które mi się podobają. Tego nie lubię ze względu na bardzo charakterystyczny, taki bardzo kujący w oczy pattern. Tu mamy pełnego zielonego, tu jest dość efektowny, efektowne godło. Przy każdym, jak zawsze u Eduarda jest bardzo dokładny opis. Tutaj może być to nieczytelne ze względu na to, że ten papier jest, że papier kredowy odbija. Ta maszyna mi się bardzo podoba, widziałem to wcześniej. Bardzo fajne połączenie zielonego kadłuba z efektownym przejściem i srebrnych skrzydeł. Tu mamy kolejną.
Prawie cała srebrna, jeden z Red Tailsów, jeden z Checker. Dość efektowne te malowania są. Każdy coś dla siebie wybierze i jak mówię, w tym zestawie mamy do wyboru dwa. To, co pokazywałem, na przykład to jest maszyna bez tego wykrojenia, to jest z wykrojeniem, czyli jeśli byśmy chcieli te dwa zrobić, możemy. Jeśli jednak byśmy chcieli zrobić te dwa, to chyba nie, nie możemy, dlatego że tych dwóch nie możemy zrobić, dlatego że mamy tylko jeden kadłub, który nadaje się do tej wersji i tylko jeden, który nadaje się do takiej wersji. Niezależnie, który z tych ogonów zestawu będziemy wybierać. Tu jest pierwszy brytyjski, drugi brytyjski ze standardowym kamuflażem i uzębieniem oraz cała masa, bo tego jest naprawdę bardzo wiele, napisów eksploatacyjnych. Jak widać, to jest wersja D K, czyli zakładam, że Eduard planuje wydanie wersji K również. Mamy dwa pełne zestawy, problemu tutaj nie będzie. Reklamówka dodatkowych elementów, część mamy, część można dokupić. I to była prezentacja Royal Class Eduard Mustang P pięćdziesiąt jeden D. Jest to chyba w tej chwili najlepszy model tego samolotu na rynku. Naprawdę polecam, jakość typowa dla Eduarda, dużo bardzo opcji, bardzo fajne malowania, jest na co popatrzeć. Zestaw chyba wart swojej ceny, nie dość, że mamy dwa modele, to oczywiście maski, blaszki, żywice, nawet wydruki trzy D. Ale powiem szczerze, że byłem zdziwiony, że nie rozwiązano tutaj tego problemu z kadłubami i przejściem w statecznik pionowy, co udało się w armie. P pięćdziesiąt jeden wcześniejsze, czyli B D, mają jeden kadłub i możliwość wymiany jakby statecznika. Tutaj jest to rozwiązane troszeczkę inaczej. Możliwe, że lepiej ze względów na zgodność z oryginałem, no ale na pewno ogranicza to do pewnego stopnia możliwość wyboru, chociażby w tym zestawie. Jeśli materiał Wam się podobał, bardzo proszę o suby i lajki. Co do samego kanału, będę starał się poprawić jakość. Mam nadzieję, że tutaj już zbliżenia były troszeczkę lepsze. Będę starał się też poprawić jakość dźwięku. Tutaj muszę troszeczkę pracy włożyć, żeby uruchomić, no, inny mikrofon i móc nagrywać nie tylko bezpośrednio, ale również podczas montażu. Co będę starał się zrobić, jeśli chodzi o ciąg dalszy? Mam zamiar chyba rozwijać ten kanał, czyli będę starał się w miarę regularnie umieszczać różne rzeczy, łącznie z warsztatowymi.
Jeśli będę już mógł nagrywać niekoniecznie na żywo, co jak słychać czasami jest problematyczne, będę starał się też może część materiałów nagrać w języku angielskim. Mam nadzieję, że to, co będę prezentował, będzie Wam się podobać. Jeśli ktoś miałby jakieś życzenia, co prezentować dalej, jeśli chodzi o tą serię, od po prostu prezentacji modeli, dajcie znać. Spora szansa, że w moim dość obszernym staszu taki model znajdę. Dziękuję za uwagę, za wytrwanie do końca i zapraszam na kolejną odsłonę.